Dzień dobry, czas na kolejny odcinek naszej wielkiej przygody w Bolton Wanderers na trzecim poziomie rozgrywkowym w Anglii, w klubie, który zastaliśmy z ujemnym bilansem 12 punktów, z wielkimi problemami właścicielskimi, z jeszcze większymi problemami finansowymi, z potężnym długiem i wychodzimy z tego wszystkiego w tym bodajże 15 już odcinku. Jesteśmy po okresie transferowym, znajdujemy się na 17 miejscu w tabeli. Powinno być to miejsce w tabeli wyższe, gdyby nie ten poprzedni odcinek, w którym Football Manager kopnął nas w dupę i postanowił, że przegramy mecze z Portsmouth oraz z Shrewsbury, ale rozegrałem sobie dwa odcinki, dwa mecze bez was, tak jak wspominałem, przeciwko Tranmere, jeden w rozgrywkach ligowych, drugi w tym Checkatrade Trophy, czyli pucharze dla niezbyt ogarniętych drużyn. I w pierwszym spotkaniu głównym bohaterem został nasz napastnik, którego w poprzednich odcinkach wyciągnąłem do pierwszego zespołu, czyli 19-letni Eddie Brown. To on dał nam zwycięstwo po golu zwykłym i po rzucie karnym. Znakomity mecz w wykonaniu naszego jednego z większych talentów. I później pojechaliśmy na wyjazd, tym razem na stadion Tranmere i tam po raz kolejny gola strzelił Eddie Brown i to tego decydującego, no ale wcześniej jeszcze do siatki trafił nasz lewy obrońca Leif Davis. Do końca sezonu pozostało 14 kolejek ligowych. Chwila, czy na pewno mam rację? Na pewno mam rację i ewentualne dwa mecze w Checkatrade Trophy, ponieważ kolejny odcinek rozpoczniemy od tego półfinału z Blackpool. Te dwa mecze pozostałe, o ile awansujemy do finału Checkatrade Trophy, będę pokazywał, ponieważ to jest dość ważne. Możemy <laughs> zdobyć trofeum w tak żałosnej sytuacji. A dzisiaj będziemy oglądali mecze z Coventry, z Doncaster oraz z MK Dons. Z MK Dons, z którym ostatnio wygraliśmy walkę o naszego prawego nowego skrzydłowego Tahita, przepraszam, Chonga. To nadal jestem pełen podziwu, jak udało nam się ściągnąć tego zawodnika. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe aspekty tego okna transferowego, to muszę się przyznać, że dokonałem dość dużo radykalnych kroków. Otóż jak widzicie, nasz budżet płacowy jest już na plusie. Mimo tego, że jeszcze dwa odcinki temu było to minus pół miliona, to postanowiłem dość radykalnie uszczuplić naszą kadrę poprzez pozbycie się kilku piłkarzy. Po pierwsze, odszedł od nas Jack Hobbs na wypożyczenie w zamian za jakiś ułamek tamtej swojej pensji. Joe Bunny odszedł do Cambridge United, to jest piłkarz, z którego w ogóle nie korzystaliśmy. Joe Dodu odszedł za darmo do Port Vale. I na koniec jeszcze Sprzedałem Remiego Matthewsa, ponieważ on zarabiał podobnie jak tutaj w LA 130 tysięcy funtów rocznie i co? I koniec końców wyszliśmy dzięki temu wszystkiemu na plus. Bardzo zależało mi na tym, żeby nasz budżet płacowy był, nazwijmy to tak w cudzysłowie, na zielono, więc ponieważ często na grupie naszej na Facebooku Football Manager Polska Scena ludzie skarżyli się, że zostali po prostu zwolnieni na koniec sezonu, jeżeli nie przestrzegali tej wizji klubu polegającej na tym, żeby właśnie nie przekraczać budżetu płacowego. Wtedy mieliśmy ten cel tutaj bardzo słaby, teraz jesteśmy na dobrej drodze do wykonania tego celu, więc no, musimy dbać wszelkimi możliwymi sposobami o to, żeby no, jakoś się trzymać tutaj, tak, żeby jakoś w tym klubie funkcjonować. Zaczynamy dzisiaj w takim razie od meczu z Coventry, od meczu wyjazdowego. Tak prezentuje się skład na to spotkanie. Jest Eddie Brown, jest Denis Politic, Ali Crawford, jest Chong, jest Matty Longstaff, Jason Love, jest Leif Davis, Jake Wright, Brockbank, Wally oraz Ben Alwick. Jak widzicie, dużo szans ode mnie ostatnimi czasy otrzymuje nasz młodziutki 17-letni prawy obrońca. Nie jesteśmy faworytami dzisiejszego spotkania przeciwko drużynie, która okupuje 11. miejsce w rozgrywkach trzeciej ligi angielskiej, ale z waszymi kciukami na pewno nam się to uda. Minuta piąta, więc rozpoczynamy to deszczowe spotkanie przeciwko Coventry. Jest Chong na skraju pola karnego, do tego Jason Love, Matty Longstaff. Spokojne rozegranie piłki przez nasz zespół. Nathan Walley w polu karnym. Oj, był tam bardzo blisko Denis Politic, niestety do niego piłka nie dociera. Matty Longstaff, uderzenie z dystansu piłkarza Newcastle United niestety szybuje nad bramką Marco Marosiego. Groźna wrzutka w pole karne, nie odnalazł się tam niestety ani Jake Wright, ani Harry Brockbank i bardzo dobra interwencja w defensywie skasowała ten kontratak Coventry. Była to oczywiście interwencja Waleya, choć jeszcze tu akcja nie została zakończona, na szczęście obyło się bez większych konsekwencji dla nas. W tym momencie wskakujemy nawet na 15. miejsce w tabeli trzeciej ligi, choć za chwilę niestety z tego miejsca polecimy, ponieważ tracimy bramkę w 26 minucie. No niestety Coventry pokazuje, że tak łatwo niestety nie da sobie punktów urwać i będziemy mieli akcję na wysokości pola karnego gospodarzy. Walley, jest Ali Crawford, pięknie obrócił się Polityk, poprzeczka, no nie, no dlaczego? Ostatnimi czasy tyle razy w obramowanie bramki trafiają nasi piłkarze. No to był problem też w poprzednim odcinku. Teraz Davis pewnie wyleci z boiska. Nie, na szczęście nie.
To dopiero ósma żółta kartka w tym sezonie naszego lewego obrońcy, który teraz wyrzuci out prosto na nogi Alego Crawforda. Jest Denis Politic z powrotem na Crawforda. Crawford do Longstaffa. Longstaff! Jest, jest, tak jest! 30. minuta tego spotkania i Matty Longstaff wyrównuje wynik tego meczu. Zażądajmy więcej w celu skupienia naszych zawodników. Piękne zachowanie Mattiego Longstaffa i który to już jest gol z tej właśnie strefy boiska, które to omawialiśmy sobie dwa odcinki temu. Te strefy boiska, z których najczęściej padają gole, najczęściej padają asysty. 9 strzałów do 6 na naszą korzyść. Jeszcze spróbujmy zmotywować tak negatywnie, w negatywny sposób, nie wiem jak to nazwać, naszych zawodników. No i niestety w minucie 59 Leif Davis doznaje kontuzji, oby to było nic poważnego, potencjalny uraz stopy, jak na jednym z ostatnich streamów w Realu Sociedad urazu stopy doznał Mikel Oyarzabal, to wyleciał na 3-4 miesiące, więc no trzymam kciuki, żeby jednak nic się temu piłkarzowi nie chciało. Piłkarzowi, który był bliski odejścia, pamiętacie też w tym oknie transferowym, na szczęście nic takiego nie miało miejsca. 61 minuta. Jest Watson. Watson, gdzie masz Holmesa? Alnwick broni. Alnwick niestety nie broni dobitki i na pół godziny przed końcem tego spotkania przegrywamy z Coventry 1-2. 74 minuta tego spotkania. Coventry 2, Bolton 1. Chociaż punkcik jednak z niebyle jaką drużyną byłby tutaj dość dobrym wynikiem. Ali Crawford, jest Matty Longstaff, Denis Politic. Piękne podanie do Daryla Murphy'ego, który pojawił się, zapomniałem nawet o tym powiedzieć, w miejsce bohatera ostatnich spotkań, czyli Ediego Browna. No i to była bardzo dobra decyzja, ponieważ wychodzimy tutaj na remis, więc jeszcze nic nie jest do końca przesądzone. Nawet defensywny pomocnik Harry Kane w drużynie Coventry nie może tutaj zapewnić im zwycięstwa. Mamy jeszcze jedną zmianę do wykonania, więc proponuję Ronana Dersiego na pozycję numer 10 i do końca około 8 minut wrzutka Brockbank! Dlaczego Brockbank przestałeś strzelać z tych stałych fragmentów gry? Boże, jakie to by było piękne, gdyby teraz nasz obrońca strzelił trzeciego gola w tym spotkaniu. 2 minuty, jedna, będzie punkt. Dobra, trzeba taki punkt szanować, ponieważ nie był to łatwy mecz. Dwukrotnie przecież w tym spotkaniu przegrywaliśmy, ale no powiem, że nie jestem zadowolony, żeby jednak tutaj motywacji nie obniżać u naszych piłkarzy. Leif Davis kontuzjowany niestety 4 do 7 tygodni, dość poważny uraz skręcenia stawu skokowego. A ja muszę przyznać, moje mieli państwo, że zrobiłem z siebie idiotę.
Przepraszam bardzo, troszkę byłem podjarany, troszkę zapomniałem o zasadach panujących w tej naszej karierze w Bolton Challenge, dlatego mocno przepraszam. Mógłbym udawać, że tego nie zauważyłem, ale zauważyłem. Otóż w poprzednim odcinku popełniłem wielki błąd na koniec okna transferowego. Otóż nasz wielki talent, którym tak mocno się podniecałem, wypożyczony z Manchester United, czyli Tahith Chong, nie bez powodu nie wyświetlał nam się na liście naszej scoutingowej. Otóż nie mógł on zostać naszym piłkarzem, ponieważ oczywiście nie jest on narodowości Wysp Brytyjskich. Dlatego mocno Was przepraszam i powiem Wam, że będziemy teraz mieli problem. Otóż nie można zakończyć jego wypożyczenia poza oknem transferowym. No i nie będę grał tym zawodnikiem. Może Manchester United będzie miał opcję, żeby ściągnąć z powrotem tego Holendra, którego określiłem w ogóle jako gwiazda mojego zespołu w kontrakcie. I prawdopodobnie to będzie tak, że Manchester United będzie na mnie zły i niestety nie dostaniemy już piłkarzy tego klubu na wypożyczenie. Zepsułem to przez roztargnienie, przepraszam. Zbyt dużo rzeczy się działo. Byłem zdenerwowany przede wszystkim, pamiętacie, w poprzednim odcinku. Nie zauważyłem tego i nawet pomyślałem sobie, jaką karę sobie wymierzyć za to, że ściągnąłem piłkarza spoza Wysp Brytyjskich i powiem wam, że wymyśliłem na przykład jakieś jednookienkowy ban transferowy, że latem na przykład nie dokonamy transferów, ale nie wiem, czy się na to zgodzicie. Już do końca sezonu ani razu Chong w naszym klubie nie zagra. Manchester United za to na nas się obrazi i w związku z tym nie będziemy stamtąd mogli już wypożyczać piłkarzy, co będzie dla nas dość dużą i chyba wystarczającą karą. W ilu spotkaniach zagrał Chong nielegalnie, że tak powiem? Dzisiaj oczywiście. Ostatnim razem Chong nie zagrał, ponieważ był zawieszony, więc całe szczęście. Tutaj zagrał i z Bristol Rovers również, czyli w trzech spotkaniach zagrał w naszym klubie Chong. Nie zdobył ani jednej asysty i ani jednego gola, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Naprawdę to nie było specjalnie, naprawdę przez moją nieuwagę. Wrócimy do szkolenia tutaj naszej młodzieży. Chong wyląduje gdzieś w rezerwach. Manchester United będzie zły, stracę bardzo dobry punkt do wypożyczania piłkarzy i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, nie będzie dodatkowych konsekwencji z waszej strony. No to jesteśmy tuż przed kolejną kolejką angielskiej trzeciej ligi przeciwko Doncaster. Kilka zmian w naszym składzie. Nie ma już oczywiście w naszym teamie, znaczy jest, ale Wyrzucony z ławki rezerwowych Chong. Dziś na środku obrony młodziutki Jan Grayson, na prawej stronie Josh Emanuel, na prawym skrzydle King Arms, Murphy wraca na pozycję numer 9, za jego plecami Ronan Dercy i oczywiście Mitch Clark zastępuje kontuzjowanego Leifa Davisa. Ósma minuta tego spotkania i faworyzowane, co ciekawe, Doncaster jest przy piłce pomimo tej 18. pozycji dopiero w tabeli, czyli 4 pozycje niżej od nas, ponieważ my aktualnie jesteśmy na pozycji 15. Zaczynamy więc na mentalności ostrożnej. Bardzo chwalił nas menadżer Doncaster, w sensie nas, czyli jako mnie, jako naszego menadżera. Matty Longstaff, fatalny błąd teraz, nie odbiera piłki Gomeszowi, na szczęście wyprzedził rywala Josh Emanuel, no i spokojne rozegranie piłki, choć próba długiego zagrania taka nie do końca skuteczna. Jake Wright, znowu długie zagranie, tym razem prosto na głowę pomocnika Doncaster, prostopadłe podanie na Nialla Ennisa, Grayson, nie wiem co chciał zrobić, czy chciał podać w rękawice Bena Alnwicka, ale no nie był to do końca świetny pomysł, no ale oczywiście Jan Grayson, 16-letni zawodnik, no to nie ma się za bardzo co na niego aż tak spinać. Minuta 13. James do Whitemana. Whiteman, aj dobra, tam kurde próba odbioru była Kinga Armsa, wybijają jeszcze nasi obrońcy z własnego pola karnego. James, piłka na lewym skrzydle, James, wycofanie do Coppingera, Coppinger z powrotem do Jamesa, jest jeszcze Jones. Jones co zrobi? James, to będzie gol. Nie ma gola, Ben Alnwick, ależ dobra interwencja, ale kurde powiem wam, że nie jest dobrze, nie jest tutaj dobrze, trzeba zmienić naszą mentalność, trzeba jak najszybciej wyprowadzać piłkę z naszej połowy, ponieważ to, co widzimy od początku tego spotkania, nie jest dla nas zbyt dobre. Jake Wright, nie Jake Wright, <laughs> Jake to jest u mnie oczywiście w klubie, nie każdy Wright musi się nazywać Jake, to akurat jest w tym przypadku Joe Wright, więc przepraszam bardzo. Od bramki Ben Alnwick, długie zagranie na Armsa, ładne przyjęcie piłki przez naszego młodego skrzydłowego Longstaff, zagranie do Emanuela, no ale ewidentnie nic tam złego dla Doncaster się nie wydarzyło w tej akcji. Josh Emanuel tam czeka na prostopadłe zagranie napastnik, ale Emanuel wdał się w dribbling. Emanuel. Tak czułem, że kurde jakby wcześniej zdecydował się na tą prostopadłą piłkę gdzieś tam w kierunku Daryla Murphy'ego, byłoby z tego więcej pożytku, ale no nie zdecydował się na to. Matty Longstaff, King Arms do środka, jest z tyłu Jason Love, on w końcu zdecydował się na zagranie do Emanuela, Emanuel pole karne, no i kasuje go James i nawet nie będzie w tej sytuacji rzutu rożnego, ponieważ będzie rzut karny.
Spodziewałem się tego, że w tej sytuacji będzie rzut karny. Nie mam pojęcia, co się stało, czy tam była jakaś ręka, czy co tam było, ale mniejsza o to, bo prowadzimy z Doncaster, mimo tego, że no lali nas od początku tego spotkania 1-0 i faktycznie mógłby teraz menadżer drużyny gospodarzy zdenerwować się równie bardzo jak ja w poprzednim odcinku na meczach z Portsmouth czy tam ze Shrewsbury. <laughs> Wright na głowę Wrighta, ten drugi Wright na szczęście nad poprzeczką. 41, więc kilka minut do zakończenia pierwszej części gry. Dobra interwencja Wrighta i Daryl Murphy, stary ale jary, urywa się obrońcą Murphy, ale strzał prosto, prosto w bramkarza, nie ma tego drygu, jaki ostatnio pokazał Ronan Dercy, nie? On tak w świetnym stylu okrążył bramkarza i trafił do bramki, tylko że wcześniej był na pozycji spalonej, ale bardzo ładnie, bardzo podobało mi się to jego ładne zachowanie, kiedy obiegł bramkarza. Przepraszam w ogóle, że jestem tak samo ubrany na każdym odcinku, ale nagrywam dzisiaj 4 filmy z rzędu, dlatego tak nie będę już udawał i <laughs> po prostu siedzę tutaj już od 3 godzin. King Arms. No ale wybija Cameron John. Koniec końców piłka spada pod nogami Lowa, który, kurde, nawet nie odczuwam braku tego Britcata, którego zakończyłem wypożyczenie, żeby również dopiąć ten budżet płacowy, ponieważ Love nie dość, że jest naszym liderem, to jest naprawdę dość solidnym zawodnikiem. Jones kontra Ben Alnwick nawet nie złożył się do obrony tego strzału nasz bramkarz. No co jest? No co to było za frajerstwo, ty? No stanął sobie na wprost jak widły, no i wbite wiadomo w co, no i o co tu chodziło? Kurde, Ben, weź. Daj spokój, 56 minuta tego meczu. Jones i gol numer 2, znowu stanął ten bramkarz, ja pierniczę. No i zobaczcie, jak to się wszystko potrafi w kilka minut zawalić. 56 minuta i przegrywamy już, nie mamy teraz ani jednego punktu w starciu z Doncaster, a ja tu kurde myślałem, odliczałem sobie ile tu punktów jeszcze do strefy barażowej, <laughs> jednak chyba trzeba będzie się... O Jezu, jeszcze Mitch Clark kontuzjowany, no nie wierzę, no jak to możliwe? Trzeba będzie znowu... Gdzie jest w ogóle mój ten lewy obrońca? Gdzie on zniknął? Masakra. Mówię oczywiście o Jordanie Bunie, ponieważ to on zagra w kolejnym meczu w takim razie przeciwko Wycombe, a Wycombe jest na przedostatniej pozycji w tabeli. No i powiem wam, że kurde, no pycha kroczy przed upadkiem, tak to się mówi. Jeżeli myśli się o tym, że jest się nie wiadomo jaką drużyną, to wtedy dostajemy takie bęcki, jak od dwóch odcinków niestety to już się dzieje. No dobra, no to co, to rzućmy tutaj do ataku naszych młodych zawodników, po prostu już nie mam nic do stracenia. Najwyżej przegramy.
Trudno, nie pierwszy zresztą raz w tym sezonie. 20 minut do zakończenia tego spotkania. No i tak podejrzewam, że nie będziemy w stanie tutaj niestety nic wskórać na stadionie Doncaster. Kolejny dobry mecz w wykonaniu naszych rywali. No może znowu uda nam się na te 2-2, tak samo jak w poprzednim spotkaniu, ale tu już raczej bym niczego specjalnego nie oczekiwał. Dobra, no to przegrywamy mecz 32 już, kurde, 32 kolejki za nami. Dość wyrównane statystyki, no ale tym razem szczęście po naszej stronie nie było. Sunderland tymczasem idzie już po pewny awans, 10 punktów przewagi nad trzecim Fleetwood, które jeszcze tutaj walczy, choć no nie bez problemów. Nie bez problemów poradziło sobie z przedostatnim Wycombe, więc to nie najlepiej dla nas wróży. 1 do 3 dni na szczęście tylko ta kontuzja Mitcha Clarka. Ja tu muszę gdzieś znaleźć, kurde, naszego lewego obrońcę. Zgubiłem Jordana Buna. Mam nadzieję, że kurde przez przypadek gdzieś go tam nie wypożyczyłem, bo to byłaby już straszna patologia w moim wykonaniu, po tym szczególnie co zrobiłem z tym Chongiem. No dobrze, no to sobie lecimy. Ja jeszcze mogę wam pokazać tylko aspekty treningowe, nad którymi się skupiam teraz od w zasadzie stycznia. Głównie pracujemy nad skocznością w kwestii defensywy i nad atrybutami szybkości i przyspieszenia w kwestii ofensywnej, no ale to zresztą widać tutaj, jak przewijam te dni. No dobrze, to ja powoli już skupię się na tym spotkaniu z Wycombe. Z uwagi na to, że dzisiaj nie wygraliśmy żadnego meczu, to pokażę wam ten mecz z Wycombe, żeby nie było, że nagle czegoś wam nie pokazuję i wygrywam, nie? Bo to by średnio wyglądało. A oczywiście pełna uczciwość w tej karierze musi nas obowiązywać. Jako że szanse na nasz awans w tym sezonie drastycznie się od nas oddalają, a utrzymanie myślę, że ciągle jest naprawdę bardzo realne, to postanowiłem, że będziemy ogrywać tych młodych piłkarzy typu właśnie Eddie Brown, który walczył o piłkę, <clears throat> czy <clears throat> przepraszam, Jordan Boone, który pojawił się na boisku, a swoją drogą strzela nam teraz bramkę Scott Kaszkiet. Się śmiałem tuż przed spotkaniem, jak zobaczyłem nazwisko tego napastnika, że to <laughs> no, musi być 100-procentowa bramka dla Wycombe. No i niestety tracimy gola już w trzeciej minucie przeciwko przedostatniej drużynie w tabeli. Kurczę, no przestało nam iść. Szkoda, ponieważ w tamtym odcinku, bodajże 3 odcinki temu, kiedy zaczęliśmy te styczniowe zmagania, nie? Kiedy wygraliśmy, kurde, te mecze, było naprawdę tak pięknie, no a tu jednak musimy uznawać raz za razem wyższość rywali, no ale, o, to będzie karny. No ale to nie jest żaden problem, no wiedzieliśmy, że kariera będzie mega trudna, więc <clears throat> tutaj broń Boże się Nikt nie załamuje. Smith kontra Ben Alnwick. Ben Alnwick, który doszedł do tego meczu, podszedł do tego meczu z chorobą w postaci grypy. A tu proszę bardzo, Paul Smith to już 15 trafienie na koncie tego zawodnika. Dwa strzały tylko oddali na naszą bramkę goście i proszę bardzo, jak znakomitą skutecznością się tutaj popisują, czyli te trudności, które sprawili Sunderlandowi, wcale nie wynikają z żadnego przypadku. Tymczasem, oj, będzie groźny rzut wolny, który chyba Dercy powinien dokładnie wykonywać. Trafia w mur, ale Matty Longstaff poprawia. Dla Mattiego Longstaffa piłka stojąca sprawia większe problemy jednak niż piłka lecąca na jego nogę, ponieważ no to już nie wiem, nawet ósmy gol chyba był, nie? Mattiego Longstaffa, Brockbank, troszkę piłka za jego plecy, o Jordan Boone. Pierwszy debiutancki gol tak naprawdę naszego młodziutkiego lewego obrońcy w naszym zespole i proszę bardzo, 2-2, trochę mi się przypomina wczorajszy stream z Realu Sociedad, jak w podobny sposób potraktowaliśmy Tottenham, chyba przegrywaliśmy 1-0, przestawiłem taktykę mentalność na ofensywną i wygraliśmy 4-1 do przerwy pierwszą połowę. Harry Brockbank tymczasem 36 minuta. Spokojne rozegranie. No nie spodziewałem się, że w tej połowie jeszcze doprowadzimy do wyrównania. King Arms, dużo miejsca ma Josh Emanuel w polu karnym. Nasz prawy obrońca, jajaj, gdyby tam tylko piłka doszła do Ediego Browna, moglibyśmy pewnie już mówić o kolejnym trafieniu naszego młodego napastnika. Nie wiem, gdzie ma oczy Jake Wright w tej sytuacji, choć to był Harry Brockbank, przepraszam. <clears throat> Nie spisuje się ostatnio najlepiej nasz środkowy obrońca ani w polu karnym rywala, ani we własnym polu karnym. O Jezu, jeszcze jeden rzut rożny w końcówce tej pierwszej połowy. Jordan Boone! Boże święty, chciałem powiedzieć, że menadżer pokazuje zbyt dużo mało ważnych sytuacji w końcowych minutach spotkań, ale to, co zrobił Jordan Boone w ogóle w tym meczu, dwa trafienia lewego obrońcy i przegrywaliśmy 0-2 i prowadzimy 3-2. Powiem wam, że jest takie osiągnięcie na Steamie, które chciałbym zdobyć, ale ono polega na tym, że trzeba przegrywać minimum dwoma bramkami do przerwy i dopiero później odrobić, a my to odrobiliśmy już w pierwszej połowie, więc za to powinno być jeszcze jakieś w ogóle podwójne osiągnięcie. No spoko, no odrabiamy te straty, bądź co bądź z przedostatnią drużyną w tabeli, no ale zawsze Jordan Boone, niekwestionowany bohater dzisiejszego meczu, przedziera się Boone, czyżby jeszcze pokusił się o asystę. Niestety takiej okazji nie da mu jego kolega z prawego skrzydła, czyli Jay Fitzmartin. Brockbank plecami na bank. No, a nie, to Phillips. Kurde, już myślałem, że plecami strzelił gola Brockbank, że w końcu przełamał się nasz środkowy obrońca, no ale to jednak nie on. Ej, jesteśmy na 14. miejscu w tabeli. 40 punktów na naszym koncie, czyli przewaga już 13 oczek nad strefą spadkową, chociaż tutaj jeszcze ta strefa spadkowa będzie grała dodatkowe mecze, więc tak Pi razy drzwi, powiedzmy, że mamy 11 punktów nad strefą. Uwaga, tymczasem Smith. Czy będzie 15. trafienie Smitha w tym sezonie? Na szczęście nie tym razem. W 54. minucie będzie jeszcze corner dla drużyny gości, dla drużyny Wycombe. Zobaczmy, Vokins, Emanuel ekspediuje piłeczkę na bok pola karnego, poza nawet pole karne. No i w porządku, uratowaliśmy się w tej sytuacji. Na boisku witamy Natana Walleya oraz Denisa Politika w drugiej stronie, w drugiej połowie, ten drugi właśnie przy piłce. A <laughs> fajnie by było, jakby Walley jeszcze trafił w równie pięknym stylu jak Jordan Boone do bramki, no ale nie dostał okazji niestety do strzału nasz prawoobrońca. Fitzmartin tymczasem, proszę bardzo, jaki piękny pressing w wykonaniu naszego piłkarza. Fitzmartin został najmłodszym strzelcem gola w historii trzeciej ligi angielskiej w ostatnim odcinku, czy tam przedostatnim, i robi to po raz drugi. Drugie trafienie w tym sezonie, no najmłodszy już nie będzie, bo te kilka dni się oczywiście postarzał, ale proszę bardzo, przegrywaliśmy 0-2 i prowadzimy 5-2, więc kurde, może w kolejnych meczach po prostu powinniśmy bez kompleksów podchodzić na tej ofensywnej mentalności. Sprawdza się to w Realu Sociedad, sprawdza się to i w Bolton Wanderers, przynajmniej z tymi zespołami teoretycznie od nas słabszymi chyba powinniśmy tak do tego podchodzić, no ale z drugiej strony to jest oczywiście mecz na University of Bolton Stadium, jeszcze Eddie Brown dokłada swoje trafienie 6-2. Już byłem pogodzony z porażką w tym spotkaniu, nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Wycombe 3 strzały celne, 2 gole, to im trzeba oczywiście oddać. No ale super, 85. minuta, nic tu już nam złego się na pewno nie przydarzy. Mogę to już śmiało powiedzieć. Jeszcze wpuśćmy Graysona. O, mogłem wcześniej, kurde, w sumie Graysona wpuścić. Ale zapomniałem trochę o naszym młodziutkim środkowym obrońcy. No ale to jest koniec, 17 strzałów, 6 z nich wylądowało w bramce, w sumie 5, no bo jeden to było uderzenie samobójcze. Ile tam mamy minut? Kurde, chyba już mamy wystarczająco. Z chęcią rozegrałbym chyba jeszcze jeden mecz, no ale dobra, już powiedzmy, że 3 spotkania na jeden odcinek wystarczą. Myślę, że nie macie problemów z tym, że gramy praktycznie każdy mecz do końca. No powiedzmy sobie jeden odcinek, drugi odcinek, trzeci, czwarty, 4 odcinki i skończymy ten sezon. Będzie tych odcinków w takim razie 20, o ile dobrze liczę, z pierwszego sezonu. No ale dobrze, przynajmniej wszystko możemy zauważyć, wszystkie treningi, wszystkie ruchy transferowe, wszystkie kontuzje, wszystko to, co się dzieje przy okazji naszej pięknej przygody w Bolton Wanderers. Ja już zapraszam Was na kolejny odcinek za 2 dni, a wspierających zapraszam na kilka kolejnych pewnie, które już są wrzucone na karcie społeczność na stronie głównej kanału. Do zobaczenia, cześć.